Trzecie miejsce, jesteś zadowolony, rywale naciskają, ale masz parę sekund przewagi.
Tak, no to już do tego to przywykłem już przez ten cały sezon, że no walka jest cały czas, od startu do mety, no i dobrze, o to chodzi.
W twoim przypadku jakoś spokojnie dzień minął, nie było większych dramatów.
Nie, no jakichś tam wyjazdów poza drogę i tak dalej nie było, natomiast bardziej na pierwszym i na ostatnim odcinku gdzieś, nie wiem, <laughs> nie czułem kompletnie przyczepności pod kołami, tak mogę skwitować i gdzieś tam te sekundy mi pouciekały. No ale dobrze, bo no, nie ryzykowałem, niestety nie dałem rady, tak jak mówię, nie czułem przyczepności, więc byłem zmuszony minimalnie zwolnić, żeby jednak dojechać do mety i od jutra zacząć walkę od nowa.
Masz takie małe Suzuki przed sobą, myślę, że chcesz je jutro połknąć.
Tak, ale to taka <laughs> prosta sprawa nie będzie, bo Grzesiek tutaj u siebie jest strasznie, jakby to powiedzieć, nakręcony, także wszystko mu wychodzi na razie no i dobrze jedzie, także te odcineczki są, powiem, ciężkie dla Enek, naprawdę, bo tutaj jest specyficzna konfiguracja, jest gdzieś wspinamy się pod górę, po czym bardzo strome zjazdy na dół, kręte, gdzie naprawdę trzeba często, często używać hamulca. No i niestety te samochody ważą 1,5 tony, także zatrzymać takiego kolosa, no to chwilę schodzi, no i poza tym hamulce się niestety, ale gdzieś tam w pewnych momentach też odczuwają trudy tego, także nie jest łatwo, a tym bardziej, że nie ma później na odcinku gdzie ich słodzić, bo naprawdę cały czas jest kręto i pagórkowato, tak bym powiedział.